A jednak moneta. <laughs> Kurde, no wartość była monetkowa i na żywo walnąłem monetę. Witam Was, moi mili, z takiego oto pola, na którym jeszcze coś jest, chyba nie wiem co to było, gryka? Coś takiego. Tu chodzę dzisiaj z kolegą, u niego jestem i co? I co wam powiem? No, że on już tu kopie, a ja kurczę nie mogę nic znaleźć, nie? Aż w końcu ja mam jakiś sygnał, on już parę monet ma. I fenole pruskie, i tam inne badziewia, żołnierzyki. Ja mam pierwszego chyba P R L-a. W tej bryłce, widzicie? O kurcze. O kurczak dzisiaj. Jeszcze jakiś zgnieciony chyba. Ło. To chyba nie będzie P R L. Bo taki zarośnięty. Nie, to nie będzie P R L. To będzie jakiś Reich. Reichsfenigi jakieś będą to. Coś tutaj widzę. Czekajcie. Środek podręczny musi być. To zawsze mówię. Reich und coś tam. Und Frei coś tam. Obawiam się, że ta strona totalna jest. Totalnie zajechana. A, to będą jakieś te Reichsfeningi chyba. A po domyciu już tu. O tu, dokładnie widzicie. Dobra, jest pierwszy moniak, lecę dalej. Normalnie już się nie odwracam w jego stronę. Walnął właśnie pięćdziesiątkę Weimarka z kłosami tą. Cały czas coś znajduje, a ja co? O, naparstek mi wyskoczył. Ale taki zgnieciony i już urwany kawałek. No ale jest naparsteczek, w ogóle dawno nie było takiego znaleziska. Bardzo dawno. Wcześniej jeszcze jakieś tam trybiki od zegarka, jakieś takie o główienka. Dobra, lecę. Próbujemy na żywo. siedemdziesiąt, sześćdziesiąt. Było wcześniej. Za bardzo to przeskakuje, żeby to moneta była, ale zobaczymy. Takie sygnałki. Wartość fajna. Że akurat.
O, to po tym, co słyszałem, to, to muszę pinpointera wyjąć. A jednak moneta. <laughs> Kurde, no wartość była monetkowa i na żywo walnąłem monetę. Co to jest? Dziesiątka z cesarstwa? Nie, orła widzę, czyli będzie tak, o. cztery dziewięć pewnie. pięć groszy, ta. czterdziesty dziewiąty. No dziwny sygnał tak przeskakiwał. Mamy drugą monetę. Ja zobaczę to miejsce jeszcze. Nie ma nic. Lecę dalej. I mamy kolejną monetę. Mamy. Mam kolejną monetę. To będzie prusak, nie? Ale widzicie, taki już normalnie. No taka moja ta boratynka z tych ziem. Tu inicjały. Jeden fenol pruski w każdym bądź razie to był. Kiedyś. No nawet widzę teraz. Eee, fenol? Może nie fenol? Fenik. Fenik, tak, widzę nazwę. Ciekawe, czy to w domu będzie widać. Dobra. He, słuchajcie. Patrzcie, jaką dziwną plombę teraz mam. Jeszcze takiej nie znalazłem nigdy. Z takim cyckiem długim. Tu coś jest. Tu jest trzydzieści cztery. I dosyć głęboko była tam. Tak widzicie ten dołek, nie? No, także ciekawostka taka. Tam chodzi dziki, macha cewką. A ja mam chyba monetę. Kurczę, musz... myślałem, że to jakaś współczesna tak się zaświeciła. No to ładne dwadzieścia, dwadzieścia groszy z któregoś roku, ale takie, kurczę, sześćdziesiąt jeden. No, jest kolejna moneta. Taki sygnał był jakiś przedziwny, może są dwie. Nie, to jednak była ta jedna, dobra. Lecę dalej. Tym razem, jak widzicie, już wykopane kawałek od kranika. Kraniku. Część ta, co się kręciło. O, tu jest dziura.
Nie wiem, czy dobrze pokazuję, chyba dobrze. Mosiężny. Więc złom. Mówię do kolegi, mam równy sygnał. pięćdziesiąt pięć będzie moneta. I jest moneta. I jest co? Aha, jest dziesięć fenoli z Republiki Weimarskiej. Z Republiki Weimarskiej, tak, bo już mi się plącze. Jęzor, mennica. Chyba C. dwudziesty który? dwudziesty któryś. Najlepiej powiedzieć. Nie wiem, piąty? Dziwny rocznik. Nie trafiłem chyba takiego. I mennica też jest dziwna. C, zazwyczaj A, B. No, także ten Weimarek to jest fajnie zachowany. Jest czwarta moneta. Najlepiej zachowana. I, nie no, dwadzieścia groszy jeszcze. Także dzisiaj piękny dzień. Przed chwilą kawałek y, bransolety od zegarka znalazłem. Myślę, będzie reszta może. Ale patrzcie, jest coś okrągłe. Co my tu mamy? O, tym razem mamy pięć fenoli z Republiki Weimarskiej. No, mamy pięć, dziesięć i kolega ma pięćdziesiątkę. No, nigdy nie walnął jeszcze takiej. No, także zobaczcie. Są tu na tym polu jakieś monetki, to już jest piąta, kurczę. O, jest kurczak, tu leci samolot, patrzcie. Dobra. Dobra, słuchajcie, leży już sprzęt zwinięty. Się zwijamy, bo czas nastał. Było to co było, jakieś tam guziki, wszystkiego nie pokazywałem na zdjęciu, zobaczycie. Yy, było pięć monet. To jest, kurczę, ostatni jakiś rekord. Czarów nie było. Może się dogra, nie wiem, czy z tego film w ogóle będzie. Jak nie, to nie, jak tak, to już leci i tyle. Pozdrawiam wszystkich i do następnego, cześć.
Kurczak, a to ktoś ogląda?
Hmm? Chyba nie.
A co tutaj tak ciemno?
Film się skończył i Lony światło zgasił.